Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam prostą, szybką, smaczną szarlotkę. Ja myślę, że nie ma chyba, może są takie osoby, tak, które, które, które nie lubią szarlotki.
Ale to jednostki, naprawdę. Tak.
Bo jak pracowałam w kawiarni, to najpopularniejszym ciastem, który piekłyśmy codziennie, była właśnie szarlotka z lodami waniliowymi.
Ja się tak tym nożem bawię, bo już czekam. <laughs>
Także dzisiaj będzie szarlotka.
Tak, ja też zawsze jak idę do cukierni, ja też zawsze kiedy wybieram się do cukierni, to pierwsze co, to patrzę na szarlotkę, jak ona wygląda.
No właśnie. Jakie będzie ciasto? No to słuchajcie. Mąka pszenna, krupczatka. Krupczatka musi być.
Dzięki niej to ciasto jest bardzo kruche, jednocześnie delikatne i takie... Musicie spróbować.
Do tego cukier puder.
Całość! Dobrze. Ja już obieram te jabłka.
Tak, proszek do pieczenia. Siup. Wszystko sobie tak tutaj to wymieszamy. I teraz zimne masło. Cyk. I robimy kruszonkę. Czyli jak w każdym cieście kruchym. Jak już zrobimy kruszonkę, dodamy oczywiście żółtka i dodamy trochę kwaśnej śmietany. To jest mój ulubiony przepis na szarlotkę. Nie ma chyba lepszego.
I zaskoczymy Was, bo do większości przepisów dodaje się cynamon. To jest taki, tak, składnik must have.
Tak.
My nie dodajemy cynamonu.
Ja osobiście mm, uważam, że cynamon czasem zjada te, ten smak jabłek, a naprawdę no...
Za bardzo dominuje.
No, nie, już, już bez przesady.
Ja ostatnio właśnie zrobiłam bez cynamonu yy, i była fantastyczna. Chociaż zaznaczę, że jestem wielką fanką cynamonu i dodaję go wszędzie.
Tak, <laughs> bardzo.
Tak, dodaję go do kawy, dodaję go do płatków owsianych na śniadanie, ale to tylko i wyłącznie w okresie jesienno-zimowym.
Na, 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 powiem Wam, że się uspokajam przy tym cieście. Co dalej?
Serio?
No? Co dalej?
Z tymi brudnymi dłońmi
Nikomu to nie jest obce. Każdy w domu robi ciasto. To jak robisz, no?
w mikserze planetarnym.
Ale nie wszyscy mają miksery planetarne.
Tak, wiem, ale no, szarlotkę trzeba zrobić tak, jak ty robisz.
No. Tak. Tylko nie piszcie mi, błagam, że nie mam rękawiczek, bo sorry, ale większość z Was nie używa <laughs> rękawiczek.
Tak, to nie jest cukiernia.
Właśnie. Dobrze. Dodałam żółtka, kwaśną śmietanę i wszystko wyrabiamy na gładkie ciasto. Wyrobione schłodzimy w lodówce na godzinkę.
Okej, gotowe. Ale powiem Wam na surowo sztos. Dzielimy już sobie na dwie części. Tak na oko, nie ważymy nic.
Ja bym ważyła.
Ach, bez przesady.
Ja serio, ostatnio robiłam i ważyłam. Widzieliście to?
Do lodówki.
Zważysz się jak zjesz. <laughs>
O kurde, no. Trochę mi przybędzie. Dobrze. Cyk, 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 proszę bardzo. Do lodówki schładzamy. Jabłka zetrzemy na grubej, na grubych oczkach.
Tak, na grubych oczkach, czyli na takich.
Mamy schłodzone ciasto, pierwsza część. Rozwałkowujemy. Mój patent jest taki.
Nasz patent jest taki.
Okej, nasz patent jest taki.
<laughs>
Papier do pieczenia. I na tym papierze rozwałkowuję na wymiar po prostu mojej blaszki. Moja blaszka ma...
Nasza blaszka. <laughs>
Nasza blaszka ma... Zmierzę. I napiszę na dole w opisie.
Pod filmem.
Dobra.
Tego ciasta będzie sporo na tą blaszkę, bo też możecie w standardowej blaszce upiec.
Mhm.
Robimy taką szarlotkę treściwą. Niektórzy te jabłka podsmażają, prawda?
Tak, można podsmażyć. A jak, jak ktoś się śpieszy albo nie ma przesmażonych w słoiczku, to, no to nie musicie, możecie tylko zetrzeć. Ok, mam rozwałkowane dwa blaty. I jeszcze taka uwaga, że jeżeli Wam się będzie ciasto bardzo mocno kleiło, to możecie jeszcze nałożyć tu papier i między dwoma arkuszami papieru. I co teraz? No to teraz bierzemy, o,
Ja ci tak, ty podniesiesz. Tak?
cyk jeden blat, delikatnie go dociskamy i wylepiamy pozostałości.
Tak, żeby wyrównać.
Wykładamy jabłuszka. Możesz drugą. Albo weź to tak sypnij.
Proszę.
O.
Dużo jabłek.
No, ale to jeszcze wszystko siądzie w piekarniku.
Tak.
To zawsze trzeba o tym pamiętać. Teraz, żeby ładnie szarlotka wyglądała na górze, to ten papier z tym ciastem bierzemy siup, siup, siup.
I czasami zastanawiacie się, dlaczego ta szarlotka jest taka równa z góry, prawda?
Cyk.
A zobaczcie, jak to pięknie, o, genialnie.
Tararam. O.
I teraz trzeba wszystko pięknie wyrównać. Można obciąć, dolepić. Zobaczcie, że to urośnie, yy, i wszystko się pięknie, ładnie wyrówna.
Proszę bardzo, tak wygląda idealnie przygotowana szarlotka. Ważna rzecz, trzeba nakłuć jeszcze. Cyk.
I chciałabym zgłosić, że ja dzisiaj nic tutaj nie zrobiłam. Obrałam tylko dwa kilogramy jabłek i...
Faktycznie. To powiedz chociaż o temperaturze.
No, dziękuję Ci. Czas pieczenia i temperatura to tak, sto osiemdziesiąt stopni i pieczemy około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut na rumiany kolor.
To ja sobie idę.
Dziękuję.
Dziękuję za uwagę.
Szarlotka upieczona. Zwróćcie uwagę, że studzimy ją na kratce. Niestety nie możemy jej jeszcze pokroić.
No, szkoda, ale obiecałam Dorocie, że na sto procent, e, ogram ją później i za chwilkę pewnie zobaczycie, jak wygląda już wystudzona po przekrojeniu.
No, niestety, ale to prawda, że na drugi dzień szarlotka jest najsmaczniejsza. W pierwszy dzień to nie jest to samo.
Tak.
Przed podaniem koniecznie opróżcie cukrem pudrem. Wspaniale smakuje z sosem waniliowym albo z lodami, więc tak, już wypas.
A to już w ogóle wypas.
Zachęcam Was do skorzystania z przepisu. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, tak jak Justyna wspomniała, jakie są Wasze ulubione przepisy na szarlotki, bo tych przepisów jest w sieci naprawdę bardzo dużo. Macie w swoich zasobach stare zeszyty babci, mamy i tam są najlepsze szarlotki.
Lajkujcie, komentujcie koniecznie i udostępniajcie film, jeżeli Wam się e, podobał. E, napiszcie, jakie jeszcze jesienne przepisy chcielibyście, żebyśmy przygotowały e, dla Was.
Tak. Koniecznie. Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia!
Pa!